Ludzie, pomocy, jakaś baba mnie goni. Znaczy jakaś baba mnie zabrała i jedzie gdzieś. No w słup wal- walasz, co ty robisz? Proszę, zostawcie taką łapeczkę. No proszę, zostawcie łapeczkę. No proszę, zostawcie łapeczkę. Ja wam nie odpuszczę. Będę patrzyła, czy zostawicie łapkę. Ej, zostawiła mnie tu! Babko, o nie, teraz tam wejdzie, tak? Mm, babko, co ty robisz w ogóle? Okej, lecimy sobie w dół. Tak zrobimy? Okej. Lecimy. Okej, udało się, wyjeżdżamy. Ej, pani, udało się. Gdzie ta pani? Hmm, uciekła. Tam jedzie, tam jedzie chyba. Tam pojechała. Okej, ale my... Mm. Wee! Black Week! Black Week! Na drzewko. Co? Chciałam na drzewko. Ej, ten, ten komputer świeci. Świeci. Nie, wcześniej był zielony. Mm, mm, mm. O. Okej. Więc pierwsza rzecz, którą się robi na Brookhaven, to to, że nie mogę skręcić prawego. Okej. Pierwsza rzecz, którą robi się na Brookhaven. Bierze się dziecko i zeskakuje się z nim, i skacze się z nim, bo dziecko się cieszy i we I got to sima. Ojej. Okej. Najwyraźniej Brookhaven nas nie chce. Więc muszę wam coś powiedzieć. Mm, prawdopodobnie będę kończyła z nagrywaniem na YouTube. Tak. To jest prawdopodobne, ale nie wi- jeszcze nie wiadomo, ale jak przynajmniej pod tym filmem zostawicie chociaż dziesięć łapek w górę, to nie skończę z YouTube'em. Chyba że... Chyba że chcecie, żebym skończyła, to zostawiajcie. Okej, więc zrobimy tak. Jak nie, jak nie chcecie już, żebym nagrywała, to napiszcie w komentarzach. Nie chcemy i zostawcie dziesięć łapek w, w dół, a jak, mu, jak będziecie chcieli, żeby dalej nagrywała, no to zostawcie dziesięć łapek w górę i napiszcie chcemy. A ja się z wami żegnam. I jakbyście słyszeli w tle jakiś głos osoby, no to to moja babcia, więc sorry, jakby coś, jakbyście słyszeli coś w tle. Pamiętacie, że, pamiętajcie, żeby napisać opinię, czy mam, czy mam nadal nagrywać, czy już, czy skończyć. Ja się z wami żegnam, pa.